Nie wiem, czy macie tak jak ja, ale przypuszczam, że prawdopodobnie macie tak jak ja. Czyli bardzo chciałbym umieć tak szybko, automatycznie, bez wysiłku, umieć robić dobre rzeczy, być dobrym, umieć uwalniać się od tego, co jest niefajne. Bardzo nie chciałbym być niewolnikiem różnych złych rzeczy, których jestem niewolnikiem. I chciałbym takiego sposobu, jak to zrobić bez takiego strasznego wysiłku. Nie mówię, broń Boże, że da się to zrobić w ogóle bez wysiłku, ale bez takiego strasznego. Tak sobie pomyślałem, że właśnie o tym jest moja książka Zamknij oczy. Bo ona jest o pewnym mechanizmie, który w nas działa, o mechanizmie, który Pan Bóg w nas wymyślił. Dawniej nazywało się to w Kościele cnotami i wadami, a dzisiaj byśmy to nazwali łatwością robienia dobrych rzeczy i łatwością unikania złych rzeczy. I to jest mechanizm, który jest w każdym z nas. Jak on działa? Jak to zrobić, żeby tak się strasznie nie męczyć z tym, co złe i strasznie się nie trudzić, żeby było więcej dobra? Właśnie o tym jest Zamknij oczy. O mechanizmie, który wszyscy mamy, którego trzeba się nauczyć i który naprawdę bardzo to ułatwia. Bardzo Was zachęcam, jeżeli się męczycie sami ze sobą, jeżeli się męczycie ze swoimi wadami, jeżeli się męczycie w tym, żeby być lepszymi, zajrzyjcie do tej książki i nauczcie się tego mechanizmu, który od wieków jest już znany, tylko trzeba go do siebie zaimplementować. Mnie to bardzo pomogło i mam nadzieję, że Wam też to bardzo pomoże.